Znaczy on jest ten z prawej.
On jest ten z prawej właśnie.
Jedziesz na tory.
Aha, no, no to jeden chief na początku gra sobie tory tu przy czerwonej, nie? I snajpi na domki.
Znaczy przy czerwonej. Może się ustawić tu już na łączeniu kwadratów, to
Ja wolę powiedzieć przy czerwonej, kurwa, bo czasami ludziom powiesz, kurwa, snipe storów, to ci snajpią z przejazdu i...
<laughs>
I to zawsze się wychodzi tak, że to oni są snajpieni, kurwa.
Kurwa, no to są tory, no to co ty chcesz?
I zaczynają się kłopotki.
Pani, zamieńmy się. W sensie warunkowo.
A czemu?
Bo nie lubię snajpić chwilę.
Dobra.
Popchać cię hardy?
Tak,
Nie, no spokojnie. Dobra, wracamy, wracamy. Wszystkie cify tam, tylko jeden ze mną do końca, nie?
Jeden na górkę, niech od razu może
Tak, Max był od razu pod górkę. Max był pod górkę. No i się upierdalają, ale no tak czy siak, no.
A mu dałem, kurwa.
A, jebnął mi met.
Zaraz powiem im bota.
Upierdalają się, sepy.
Gdzie, co to za synki, kurwa? Dwa
Synek.
A dzika syn.
To są Czesi.
O, ładnie, ładnie, ładnie.
Rucham go, kurwa!
<laughs> Dobrze. Pedofil.
Dam mu jeszcze.
Skupcie się, skupcie się, naprawdę.
Czy na torach na razie?
Tu na górce się pokazywać, czy nie?
Tak, Nie, tu z tyłu sobie grasz. Ewentualnie patrzysz tutaj, jakby się coś...
Okej.
C1
Krzaka koniecznie nie musisz, jak coś podjedzie, to i tak cię wyspotuje, więc lepiej, żebyś sobie został pod krzakiem i sobie po prostu blindował środek albo coś.
Ten C1 nic nie ma, bo tu jest płotek cały.
Jak tu grać teraz tym
Ej, my w sumie nie musimy się śpieszyć, nie? A nie, tam ci mają...
Mamy te 3PX.
Nie, mają. Dobra. Nie, myślałem, że tam ci...
To jest ich obrona?
Nie, to jest bitwa w drzewku. <laughs> Wygląda jak obrona, ale to...
Obrona z drugiej strony.
Właśnie dlatego zdziwiony jestem.
Ej, mają artę chyba. Albo mają artę, albo hajkami strzelają.
Ale nie strzeliła.
No, jakby była arta, to by było kółko.
Nie, nie arta.
Ej, tu hajki latają.
Synek spierdolił chyba.
Uważaj, Edzik, bo hajki mają.
Wiem, ale no oni spierdolił są, tak przyjechałem.
O, znowu.
Mają Badgera i rozwalają dom.
Mają
57 tysięcy punktów, kurwa, i tak grałem, ja pierdolę.
Nie wiem, tu drzewko się złamało?
Się zastanawiam, czy tej strony nie zacząć grać na tego ISA 7 znowu. Bo ten IS 7 fajną presję robi z tej dziury i... Z git przy tych kampach, kurwa.
Uuu, kurwa. Prawie się rozkurwił.
Ja to bym bardziej przemyślał, czy na artę tego nie grać już powoli.
No ale to widzisz, to raz kurwa kranci kampi, raz raszuje jakieś kurwa i to jest takie, ta arta to jest taka... Zbyt dużo nie... Zbyt często może się nie spłacić.
Leber musiał gdzieś, musi grać teraz tu.
No, pewnie jest w krzaku.
Bo ja w ogóle tutaj spota nie dostaję. Jak ja leżę.
Bardzo pasywnie musi.
Na torach coś strzeliło.
No właśnie, tam dostajesz Adzik coś? Jakąś snajpę z torów?
Nie, ja w ogóle nic nie dostaję spota.
We mnie poleciało.
Las blindują hajkami.
<clears throat> On może być też tu.
A te chiefy...
A ty fizik dostajesz spota jak pikujesz?
Tutaj na górkę też blindowali.
Na środku?
No.
Od chiefów.
A nie, tu przy dziurze jak jeździsz.
A to przy dziurze nie.
Nie wiem, ja Nie wiem, czy
To jak znikniesz teraz, to wiedź w dziurę.
Tego chiefa można zaznaczyć?
Tak, i wtedy Mateo spróbuj coś agresywniej. Chodź Ducji, podjedziemy trochę wyżej też.
Ja wiem, tylko mówię.
Powiedzcie, jak podjedziecie, hordę.
No, jest 50% szans na to, że tu stoi Manticora, nie?
Ja myślę, że tam stoi, bo ja tu Ebrem dostałem spota.
Znaczy, nie ma więcej lightów, no.
Wcześniej, nie?
Oni blindują te krzaczki teraz.
Dobra, Wierzę.
No.
Tego chiefa możecie zaznaczyć? Tam stoi?
Elvis skąd?
Z torów.
Dobra, next krzaczek bez spota też.
Ja bez spota
Mi bardziej chodziło, żeś tam anti-linią krzaków chyba coś, ale...
No nie wiem, tutaj jak z górki się rozpędzę, to przynajmniej mam szansę uciec.
Nie no, okej.
Kurwa nie, naprawdę, on tutaj musi, nie wiem.
Ja bez spota.
No dobra.
Ja też bez spota tu jeżdżę.
A w krzakach może znaleźć gościa
Spot.
Tu ewentualnie może stać.
A ze środka nie mógł się złapać?
Ja teraz mam spota.
Na granicy spota był ten chieftain, więc wątpię.
390 APCR to jest Leoś?
Ty Dusi też został spota?
420 ma
Teraz następny krzak, to jeżeli jest tu light, to ja ginę, nie?
Nie, dalej już nie.
Chief podjechał.
Dobra, dojeżdżaj z Triventem i będziemy grali to. Dusi jedź tam też. Dusi też tam jedź. Tylko bez spota się cofamy. Dobra, już tymi lightami dalej nie kombinujcie ostro, nie?
Tu może być STRV, tak jak Elvis mówi.
I pany, robimy... Tak, że CS zostaje ze Strivem, nie?
Jest
Ja mam Ebrem tutaj.
Gdzie jest Striv?
Striv i Leoś, 440 i 390. APCR goldowe.
420 ma.
440.
Leoś.
Ale gdzie?
No to na torach.
Na torach?
Tak.
Hardy, oni mają dużo czołgów, mi się wydaje.
No ale i tak tamta strona musi być pchnięta, tej nie pchniemy.
Easy.
Nie, no to...
Graj Ebolą też tutaj, nie wiadomo.
Dlaczego? Nie mamy?
No. Oni teraz dostali info, że my mamy tutaj... I ja i Ducy się świeciliśmy tutaj.
To ja nie wiem, czy nie zagram Jolandy Ebrem, żeby odciągnąć czołgów.
Spróbuj trochę może tutaj agresywniej, żebyś się zaświecił, ale nie Jolo, tylko tak trochę agresywniej, kółeczko, kółeczko, coraz dalej, żeby myślę, że coś tu gramy.
Spróbuj się dowiedzieć, czy tu jest light może. Jakieś tu
Tu i tak musicie na Duciego poczekać jeszcze, nie?
Hajkami strzelają po tych krzakach.
Bez spota dalej Ebrem.
Jakby dobrze stał, to już byś musiał mieć spota, czyli Tu go nie może być w krzaku.
no.
Może być tylko tutaj niżej. Ewentualnie przy drodze.
To co, możemy jechać? A
Poczekajcie, jeszcze do Ducego czekacie.
Ja tu nie dałem?
Nie,
Chyba do tego dojechać, nie?
Dulci z ebolą.
Nie, niech wszystko górą jedzie, Ebola
Kusi mnie, żeby zająć jeszcze krzak jeden, ale...
Dobra,
Jeszcze raz Ducego.
Jadę.
Jeden.
Spota, ale to od Chiefa.
Ale tam do Eboli powinien być jeden chief.
Ale znowu
Ale powiedziałem, że teraz gramy tak, że jedziecie chwilę wszystko.
okej.
Już to wyjaśnię.
Jechać, jechać, jechać.
Przepraszam.
Niech Ebola trochę jeszcze tak nadgoni.
Jedźcie.
Gucio, pilnuj mi tego Chiefa.
Jedziemy.
Dobra, go.
No ja spota dostaję. A Eber tu stoi, kurwa, steka.
Ale to dobrze, bo on wyspotuje.
Dobra, dobra, teraz EBR, teraz go. Agro.
Ja tu zaryzykuję, Mateo, zrobię im Harmideta.
On się nie wychylił.
Aj, trzeba było nie strzelać, chłopaki.
Dopiero teraz mam spota.
przyjechać.
Manti.
No ja już się cofnąłem, także.
W ruchu, w ruchu, w ruchu.
Chyba nie trafiłem jej.
Lecicie, lecicie tam. I komunikacja, pany, bo mnie tam nie ma. Ebolą grasz tutaj w to.
Tu w lesie nie ma
Jeszcze musi dać, jeden jeszcze musi, dobra.
Wyjeżdżają.
Ebola na górze.
Dobrze, dobrze, niech dojeżdżają. Spoko, są pestki w niego.
I git. I tak stoję.
Oj,
Możesz rotować.
Co jest w lesie jeszcze?
Pomóc tam na drugiej stronie.
Nie wiem, nie wiem, co jest.
Sorry, Mariusz.
Jeszcze za dwa
Ja nie wiadę.
Jeszcze dwa czołgi, okej, dobra, to dla sobie.
czołgi są w lesie.
Chief ucieka.
Anti macie.
Świeci się debil.
Antikora.
Ja mam muraka rozjebanego jakby.
Okej.
Chief, ten chief od ciebie, Gucio, na mnie pikuje.
Ta ebola problemem. Pilnujcie tą ebolę, żeby na nas nie pikowała.
W lesie dwa czołgi.
Strip niech pilnuje ebolę. Strip niech pilnuje ebolę.
W lesie.
W lesie jest
Na torach, Strip, na gąsce.
Nice.
Nice.
Brawo.
Tutaj dwa, trzy czołgi.
Dobra, okej, no, no czyli tą flankę powinniście wygrywać, tak?
Mam traka.
Wygrywacie tamtą flankę?
Tak.
Okej, dobra, to tylko trzymamy.
Chiefa na środku macie bicie.
Tego jeszcze, tego.
Jedźmy tu dołem.
Nie pikuj tego, Mariusz.
O, świnia.
Badger jest.
Spoko, nie chciałem, żebyś Zbieram sobie.
Jadę za tą, poczekaj chwilę. Znaczy, dobra, nieważne.
W lesie, no.
No się świeciłem już.
Kurwa, ten dinga bokiem.
Ja tą ebolę pilnuję.
To chyba tylko Badgera to zostawili, tam ci przerotowali.
Dalej, dalej do rogu.
Halo, ze środka grajcie w te czołgi.
Musimy tu, musimy tu.
Środek ostro gracie to.
Ja nie mam HP.
Dobra, ja pojadę, to jadę CS-em, poczekaj.
Ja też nie mam.
Jadę CS-em, oni będą zajęci.
Gucio, karać to trzeba.
Strzelam, ale nie trafiam tego.
Dobra, okej.
Fizik, jakbyś sobie zagrał tutaj od tej strony i próbował peski w niego robić.
Peski Uważaj.
Ty, bo HP jest pizda.
Ebola jedzie, uwaga.
Bo on się bokiem pokazuje.
Mama.
Ja tu sam jestem.
Komeda, komeda.
Halo.
HP jest na minus. Nie, na równo teraz.
Badgera rozlewa też, nie?
Pędzący musimy w niego wjechać.
Ebola znowu.
Ale nie, nie, Te chieftainy, co się...
Może pomożecie tu, halo?
Jadę, jadę.
No dobra, jadę.
Spota Ebrem, po strzale od Chiefa.
Tą ebolę
Manti do mnie strzela.
Adzik. Adzik, wjeżdżamy. Ja wjeżdżam.
Ebola znowu.
Badger we mnie przyleje.
Ej no kurwa, mam drugiego Amoraka, no nic nie płaci tego tam, tej eboli na tej górce.
No ja płacę, ale to kurwa wiesz, przebij sobie bolę 100 metrów.
Jest. W końcu przebita.
Jak jest wyżej jeszcze.
Kurwa, odbiję się od tego Badgera.
Macie meda, Dulci macie meda i ten. A, tu widzisz.
Badger w ruchu przebija.
Ebola pikuje, ebola Dulci.
Na traku.
Kurde, bo tu są dwa ogryzki tutaj są.
Dobra, dostał jedną. Na strzał jest, nice.
Dobra.
Badger na dwa hity.
Uleje się po mnie, Chłop się po mnie ulał na środku.
Badger na hita.
A tu musimy wygrać chyba.
Ja nie mam jak Badgera.
Muszę cofnąć, przeratować tam.
Kurwa, no trzecią peskę dostałem od Manticory. Czemu ty, Mateo, w nią nie grasz? Jak ja mówię, że Manticora do mnie strzela, jest Badger na dobicie.
No Badger jest, co mam, przelecieć?
No Badger we mnie też strzelał!
Nie,
A ja w niego.
Kurwa, ten Badger to dinga wszystko.
Spokojnie, uspokójcie. To mamy strzeżone.
Bo Tu są dwa ogryzki.
Manticora.
Manticora.
U nas, u nas.
Musi środek wygrać.
Badger też jest.
Nice!
Nice.
Nice. Jaraj się, kurwa.
Dobra.
Wjeżdżają nas tutaj.
Wjeżdżam.
Striven, to.
Spróbuj Manti grać tak, żeby Fizik cię płacił. Fizik, ty próbuj snajpić. Bo tak to zginiesz od razu.
Surfałem już.
Badger na pestkę jest.
Nie będę miał bicia.
Badger, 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 Badger.
Kurwa mać, wszystko dinga.
Tego nie przebiję hardy w ogóle.
Kurde.
No to objedzie.
No to teraz Manti graj, graj w Manti, graj w Manti.
Sekundy, spróbuję go skończyć.
Pomóż Manti, pomóż Manti.
Ja pierdolę.
Kubik go skończy może.
Nice.
Nice, nice.
Paulo. Nice.
Dobra, jedź Gucio potem.
Jednak strip robi swoje.
Ja mam w tej bitwie tylko trzy peski przebite. Ponad 15 czy 20 za 0.
Jeszcze nie koniec.
Badgera od boku za 0.
Nie, raczej GG.
Manticore, te czołgi tutaj za 0.
Grajcie, grajcie. Gucio, pewna pestka.
Nie, goście kurwa kampią jeszcze przegrywają.
Nie, ale nie, sorry Mateo, że się wydarłem, ale powiedziałem, Manti do mnie strzelał, ona się świeciła, Badger też już grał tu i on grał bokiem do ciebie.
Pulsowało.
Dlatego myślałem, że chociaż karasz to czy coś, albo że nie masz HP, że tak z tyłu grałeś.
Hardy, Badger jest na tyle kurwa pancerny, że ja go Ebrem z Golda od boku nie przebiłem.
Ale to nie chodzi o to.
Jak mu nie polosowało, jak on ma 390
W momencie, kiedy Badger do mnie strzelił trzy razy i chyba w coś jeszcze innego i Manti do mnie
Co ile dostałeś ostatnio?
398.
strzeliła, to nasza Manti też powinna coś grać.
Tam, że miałeś 309 w ogóle, to źle zobaczyłem.
Co były za boty, że peski leciały na bok celownika.
Też myślałem, że jestem na hita, nie wiem co ja zrobiłem.